Natomiast Kirowiec K700, tak samo jak Kirowiec K700 340 litrów i w baku i dwa napędy, czyli AWD i blokada dyferencjału zawsze włączone, opony błotne 63 cale. I Kirowiec K7M mamy też 340 litrów w baku, AWD zawsze włączone, świetnie, blokada dyferencjału zawsze włączona kapitalnie i największe opony w grze, opony błotne 79 cali. Nowoczesny traktor, prawdziwy potwór, Kirowiec K7M, nowoczesna, alternatywna dla wschodnioeuropejskiego klasyka K7M, z łatwością zaspokoi wszelkie potrzeby wydajnego gospodarstwa rolnego dzięki zastosowaniu solidnej przegubowej ramy, podobnie jak w poprzedniku, a także unowocześnionemu napędowi i zmianie rozstawu osi. No właśnie. K7M to uniwersalna maszyna, która rozwiąże wszelkie rolnicze problemy, zapewniając moc, uniwersalność i wytrzymałość nawet w najtrudniejszych warunkach. To będzie niesamowity potwór. I tak, dobra, zobaczmy. Mamy skrzynię biegów, to będzie do robienia. Silnik 220 punktów wytrzymałości. Zobaczmy, jak wygląda w środku. No proszę, bardzo nowocześnie. No proszę, tu mamy jakieś joysticki do kierowania, wajchy, bomba sprawa. Ua, no pięknie, nie? <laughs> Przegubowy, tak? Tak jest, zgadza się, ale największe opony w grze 79 cali. Czy ja wiem? Nie widziałem, jak wygląda, także no możliwe. 220, odpalmy. 3,3 na razie spalanie. Tylko niech jeszcze zobaczę. Tak, czyli na ostatniej mapie ten najmocniejszy silnik był. Dobra, spalanie nam wzrasta. A jakie było spalanie? 3,3 na razie. 3,3. O, dobrze. 270. I mamy spalanie 3,6. I najmocniejszy silnik. Silnik znacznie zmodyfikowany pod kątem przyspieszenia i trwałości. Duża moc i wysokie spalanie. Czyli B plus będzie, tak? I 300. 4,1, ok.
24 tysiące kosztuje te, można sprzedać podstawowe i zdobyte, czyli tak high spad. Skrzynię biegów, pokaż tuningową. Nie. Tu mamy 180, 220, czyli będzie skrzynia specjalna, zaawansowana. No, trwałość nam na S i spalanie na maksa mamy. To będzie ta skrzynia, której będziemy używać. 250 na skrzyni, dobrze. 4,4, czyli chyba takie style, takie same chyba spalanie powinno być chyba jak na kierowcu K700. Moim zdaniem. Dobra. Czyli tak, silnik mamy, skrzynię mamy, zawieszenie fabryczne ok, opony. 79 cali i właśnie drugie opony, czyli podwójne opony z przodu i z tyłu. Dodatkowo on będzie szerszy, także no, uczynił z niego prawdziwego, prawdziwego potwora nie w każdym miejscu, ale zawsze będzie możliwość zmiany opon na te normalne. Zajebiście. Panie kochany. Wyciągarka ciężka fabryczna. Damy od razu mu tu ciężko zaawansowaną. <laughs> Rany Julek, ale to będzie potwór. Nie no, wygląda mega. W każdym terenie sobie myślę, że da radę bez żadnego problemu. Rema dodatki, jedyne co posiada to dodatek WAN do zamontowania. Mamy 600 części naprawczych, 2 koła zapasowe i 180 litrów dodatkowego paliwa. Obręcze nie do ruszenia, no to trochę dziwne, a zaraz zobaczymy, jak zmienimy, nie wróć. Opony na te na razie normalne, to będzie możliwość zmiany obręczy? Też nie, no to trochę bez sensu.
A przetestujemy go na dwóch oponach z ładunkiem, natomiast tutaj na lód wyjedziemy już. Wyjedziemy na bogato. Zostawić tego czerwonego na razie. Chyba tak. No, bo mi tego tak kolorki widzę, że nie bardzo podchodzą. Coś jeszcze tutaj można było. Akcesoria. Uuu. Panie. Zasłonki nie, naklejki nie, zewnętrzne nie, maska. Okej. No grubo. Dobra, jedźmy. Także mamy zrobionego kierowca K7M. Ja pierdziu. <laughs> Nie no, grubo. Przyjadę przez bramy w ogóle? Nie no, no to mówię, no to offroadowo to będzie monster. No to już widać, że będzie monster. To nie trzeba być alfą i omegą, żeby tego nie stwierdzić, jeśli nie wykręcimy. I z tego, co tu bodajże chyba Ilisrox mówił, na serwerach testowych te traktory miały tylko AWD. Także fajnie, że dodali również blokadę dyferencjału. I korzystając z okazji, chyba pojedziemy na Urskę, na ten lód, gdzie to zaliczyłem czasówkę na brąz i myślę, że czy na złoto, to nie wiem, czy damy radę, ale na srebro myślę, że nim. O, dobra, jak nie wykręcimy się, to przejedź. O, panie. Nie mam pytań. Tylko ta, mimo że przegub, to te skręcanie, no jednak ciężkie jest na padzie.
O! Prawie dęba stanął. Już hamowałem, bo ja chciałem w kamienie tutaj uderzyć mocno. <laughs> Bydle to mało powiedziane. <laughs> To jest, kurczę, monster truck. Monster ciągnik, panie kochany. Oczywiście no nie wszędzie, bo tutaj no... Ale to zawsze będzie można te opony ściągać w razie potrzeby i jeździć na tych pojedynczych, nie? Bo tutaj no przez dołożenie dodatkowych opon z przodu i z tyłu jest dużo szerszy, co nie? Także no gdzieś między drzewami czy tak dalej, gdzie będzie ciasno, wąsko, to on nie przejedzie. Uhu. A tutaj już nie chciałem testować go w lodzie na tych pojedynczych, także od razu na tych podwójnych jedziemy. <laughs> Nic sobie z tego nie zrobił. <laughs> Dobre, dobre. Nie no, panie kochany. Pytania? <laughs> Nie sądzę. Lodołamacz jak nic. Patrzcie na to. No. Patrzcie na to. Jednak warto było ciężko popracować na tego traktora. Warto. To jest ino chyba najlepszy lodołamacz i najlepszy w ogóle, i najlepsza ciężarówka offroadowa w grze. <laughs> Number one. Number one. Zdecydowanie number one. Patrzcie na to. On se po prostu wrzucił jedyneczkę i nic sobie z tego nie robi, nie? Nic. Kompletnie nic. Biorę się wygrzebać. Nie no, bomba. No patrzcie no. On sobie po prostu jedzie. On sobie po prostu jedzie. <laughs> O, grubo.
Prawdziwy monster. Lodołamacz number one i offroadowo to też jest chyba najlepsza ciężarówka. Nie do wszystkiego się oczywiście nada, ale żeby postawić czy coś, czy gdzieś w jakich naprawdę mega ekstremalnych warunkach i w terenie coś gdzieś dostarczyć, to numer jeden, no numer jeden, no nic sobie z tego nie zrobił, nic, nic. <laughs> O tak. No i jak wam się podoba, bo mnie jestem zachwycony, nie? To jest maszyna przyszłości <laughs> SnowRunner. Z tego przejazdu sobie nie zrobił nic, a sobie klip wideo zapiszemy, bo taki myślę jeden klip wideo, filmik sobie wrzucę, bo to co zrobił Kirowiec K700 tutaj po tym lodzie, to jest poezja. Także Kirowiec K7M, nowy traktor z sezonu 8. Trzeba go zdobyć, wykonując kontrakt 30 lat bez żniw. Potem się pokazuje zadanie, wspólna sprawa, on jest skitrany na bagnie. Także na pewno warto było. Kirowiec K7M, najlepszy traktor, najlepsza ciężarówka, offroadowo i lodołamacz, pierwsza klasa, także no warto było. Kirowiec K7M.